Ten temat naszej, mojej prezentacji to jest Nie ma czarnych dziur. Tak naprawdę jest to wykład o czymś innym, czyli o tym, jak wdrożyliśmy czarną dziurę, czyli blackholing w T P X-ie. I tak naprawdę na początku trochę marketingu opowiem, co to jest T P X. T P X jest to platforma, która no jakaś, udostępnia możliwość łączenia się pomiędzy podłączonymi do niej uczestnikami, czyli tak naprawdę to jest Connectivity Cloud lub inaczej mówiąc Virtual Meet Me. Każdy operator łączą, może połączyć się z innym, połączony do tej platformy może, może wymieniać swój ruch, niezależnie jaki, z innymi uczestnikami tej platformy. Jakie są korzyści z użycia platformy T P X i usługi wymiany ruchu peeringowego, peeringowej wymiany ruchu z, na tej platformie? Wymiana ruchu z pominięciem wysyconych łączy. Wiadomo, że łącza komercyjne, płatne czasami nie mają nadmiarowości pasma i są po prostu wysycone. Usługa T P X Open Peering pozwala na udostępnienie dużego pasma za małą, dość małą cenę. Redukcja kosztów, czyli tak samo możemy pominąć łącza tranzytowe, pominąć drogie, płatne łącza i wymieniać ruch lokalnie. Lepsza jakość dla końcowego, końcowego użytkownika. Jeżeli wymieniamy ruch lokalnie, a nie przez Frankfurt um, albo um, inne Chiny, wiadomo, że będą mniej, mniejsze czasy R T T, mniejsze pingi, mniejsze straty pakietów i większe pasmo. Jeżeli mówimy o T P X-ie, jest on dostępny w Warszawie jako platforma. Jest także dostępny na terenie całej Polski za pomocą sieci dostępowej O P L, Orange Polska. Tak naprawdę co to jest blackholing? Blackholing jest to funkcjonalność, która pozwala na przekierunkowanie pewnego niedozwolonego, niebezpiecznego ruchu na urządzeniach sieciowych do innego urządzenia lub, do, lub go wyci-, jego wycięcie. A co to powoduje? Powoduje to, że niepożądany ruch, czyli ruch na przykład ataku DDoS, nie dociera do, do miejsca, czyli na przykład do serwera, serwisu W W W, tylko jest po prostu blokowany na wejściu do sieci. Efektywnie? Tak naprawdę jest to jeden z, ze sposobów zmniejszenia wpływu ataków DDoS na, na usługę. Po prostu nie pozwalamy pewnego ruchu przepłynąć do, do, Ofiary. Tak naprawdę B G P Blackholing był już wielokrotnie mówiony przez Łukasza Bromirskiego. W, na tym P L N O G-u była też prezentacja projektu B G P Blackholing przez Macieja Broniarza. I tak naprawdę sam B G P Blackholing jest dość prosty do zrobienia, jeżeli mówimy o blackholingu na routerach B G P, na, na urządzeniach w warstwie trzeciej. Co jeżeli mamy punkt wymiany ruchu i urządzenia w warstwie drugiej? Jakie motywacje mieliśmy, wdrażając blackholing w T P X-ie? Tak naprawdę my, jako administratorzy tego te, punktu wymiany ruchu, widzimy ataki przechodzące przez naszą platformę. Widzimy, że nasi klienci są atakowani. Widzimy, że jest bardzo dużo ruchu N T P. Widzimy, że jest dużo ataków D N S-owych. I klienci, uczestnicy platformy proszą nas o możliwość blokady takiego ruchu, o możliwość wycięcia, zapobiegania, zabezpieczania ich sieci przed atakami z innych, innych sieci. Tak naprawdę co my zrobiliśmy, czyli blackholing. Podstawowe założenia, które przyjęliśmy przy tworzeniu tego rozwiązania, są dość proste. W normalnej sytuacji, kiedy nie ma ataku, uczestnicy, operator rozgłasza swoje prefiksy z, w sposób normalny, z takim z next hopem, z adresacją, która jest przypisana do danej, danej sieci, danego klienta i należące do, do podsieci peeringowej. I to jest sytuacja sta-, standardowa, która zawsze jest. Co może operator zrobić, jeżeli będzie miał atak? W naszym rozwiązaniu może rozgłosić do nas a, prefiksy ze zmienionym next hopem. Powiedzieć, jeżeli inny operator a, chce wysłać ruch do danej podsieci, to nie wysyłaj tego do mnie, tylko wyślij to do innego routera. To, co my robimy, bo tutaj przed spotkaniem miałem kilka rozmów, to jest to, że my pozwalamy, mimo że będzie to rozgłoszone z innym next hopem lub z community, nadal sprawdzamy, czy dany prefiks, który rozgłosił operator, jest przypisany do tego operatora. To oznacza, że nikt nie będzie mógł rozgłosić black hole'a z, i spowodować, że ruch będzie blokowany dla podsieci, która do niego nie należy. Więc wszystkie trasy, które będą rozgłaszane do route serwera, nadal przechodzą standardowe zabezpieczenia. Na przykład sprawdzanie, tak jak to przed chwilą powiedziałem, sprawdzanie, czy dany prefiks może być rozgłaszany przez dany A S N.
Drugie, kolejne założenie to stworzyliśmy, uruchomiliśmy router black hole'owy w T P X-ie. Jest to specjalny router, na który właśnie ten niepożądany ruch jest skierowany. Ten router posiada swój unikalny adres oraz unikalny adres M A C, ponieważ cały T P X działa w warstwie drugiej. I teraz w jaki sposób ten black hole tak naprawdę jest robiony? Ruch do tego adresu M A C, tego unikalnego adresu y, routera black hole'owego, jest filtrowany na brzegu przy wejściu do e, punktu wymiany ruchu, przy wejściu do, do platformy. Przez co ten ruch po prostu nie przechodzi dalej, nie jest przesyłany przez całą platformę. Teraz na, tak naprawdę w tym momencie um, stwierdziłem, że obrazki bardziej pokażą nam to, w jaki sposób platforma T P X, czy w ogóle ogólnie punkt wymiany ruchu działa i w jaki sposób właśnie ten blackholing działa. W tym wypadku założyłem, że mamy czterech uczestników. Dwóch z nich wymienia sobie ruch poprzez route server, a jeden z nich wymienia sobie ruch, stwierdził, że nie chce używać route serwera i wymienia ruch bezpośrednio po, po B G P, ruch B G P między sobą. A jeżeli chodzi o, to jest to, co jest na, na czerwono, to jest tylko i wyłącznie ruch B G P. Cały ruch tego klienta, czyli całość, całość ruchu przechodzi przez, przez platformę switchową, przez warstwę drugą. To oznacza, że nie przechodzi to przez żadne nasze routery L trzy, tylko przez przełączniki ethernetowe. Na drugim obrazku pokazaliśmy sobie sytuację, powiedzmy, że mamy operatora C, który ma jakiś serwis W W W. Powiedzmy, że to jest w w w kropka ładny portal kropka p l. A uczestnik A, uczestnik B, uczestnik D stwierdza, że chcemy to oglądać i wysyła ruch do, do, do uczestnika C. W standardowej sytuacji wszystko przechodzi przez platformę switchową, wszystko działa. Ale co się stanie, jeżeli uczestnik B i uczestnik D stwierdzi, że on ma portal W W W ładniejsza, ładniejszy portal kropka p l i należy wyrzucić z sieci uczestnika C. Zaczyna go, zaczyna go atakować. Na grube czerwony kreską idzie, idzie ruch niepożądany, ruch, który powoduje, że usługa uczestnika D, us-, us-, uczestnika C nie działa.
Następuje przepełnienie interfejsów, blokada tych interfejsów, czy też problemy w, w samym działaniu tej, tej aplikacji. Co uczestnik C może wtedy z-, zrobić? Uczestnik C może rozgłosić do T P X-a swój prefiks z e, odpowiednim next hopem. Co się stanie? Cały ruch niepożądany poleci do routera blackholingowego. W tym momencie założyliśmy, że użytkownik C dokładnie wie, że to niedobry operator B i operator D go atakuje, więc wybiorczo, wybiórczo powiedział do route serwera: rozgłaszaj te prefi-, mój, mój prefiks z black holem tylko i wyłącznie do operatora B, operatora D, żeby ruch od nich do mnie nie przyszedł. Cały ruch zawija się do, w warstwie drugiej, czyli bez pośrednictwa routerów, nawet bez pośrednictwa routera uczestnika C do routera blackhole'owego. Co to może spowodować, że na tym routerze blackhole'owym nagle się pojawi bardzo dużo ruchu. To jest też niepożądane, bo bardzo szybko on przestanie działać. Więc tak jak wcześniej powiedziałem, um, cały ruch do routera blackhole'owanego jest wycinany na brzegu. Oznacza to, że jeżeli jakikolwiek ruch pójdzie do M A C adresu, do nexthopa, do routera blackhole'owego, zostanie on wycięty na A C L-kach na brzegu sieci. Jedyny ruch, który jest dopuszczalny do, do urządzenia blackhole'owego, jest ruch, który mm, pozwoli nam um, uzyskać adres M A C z adresu I P. Czyli jeżeli router operatora B zapyta się, dzień dobry, ale gdzie jest router, urządzenie, do którego mam puścić ruch z I P-kiem, unikalnym I P-kiem tego routera, ten router musi odpowiedzieć na A R P i ten pakiet musi do, dojść do, do uczestnika B, do operatora B. Więc jedyne, jedyne, co jest dopuszczalne, to jest po prostu ruch, ruch A R P-owy. Każdy inny ruch jest po prostu wycinany. Czyli jeżeli mamy atak T C P, cały ruch T C P jest wycinany. Mamy atak I C M P, cały ruch I C M P pochodzący, idący do routera blackhole'owego jest wycinany. Co to po-, pozwala? To pozwala uzyskać to, że uczestnik C, właściciel strony w w w kropka ładny portal kropka p l, może nadal korzystać ze swoich usług, e, może nadal świadczyć, e, usługi dla, e, jednego, jedynego pozostałego, m, uczestnika A, a i ten ruch jest nadal zachowany.
Tak naprawdę, jeżeli mówimy o podsumowaniu, jeżeli uczestnik rozgłosił atakowany prefiks, zostanie on e, zamieniony na adres routera blackholing, wycięty na brzegu, nie przepuszczony dalej do, e, do ofiary. Wszyscy uczestnicy otrzymają, którzy otrzymali ten prefiks, wysyłają ruch na adres M A C. To, co powiedziałem przed chwilką, router atakującego operatora zapyta się, jaki adres ma, M A C ma ten router blackhole'owy, dostanie go z, za pomocą protokołu A R P i zacznie wysyłać ruch, niepożądany ruch do routera blackhole'owego. Tak jak powiedziałem przed chwilką, zostały wdrożone nowe reguły A C L na, przy każ-, na każdym wejściu od klienta do platformy, które wycinają ten ruch. I tylko takie małe uwagi. Jeżeli rozgłosimy prefiks atakowany do, do wszystkich, to na, jeżeli całą, całość podsieć danego operatora zgłosimy, to po prostu przestanie działać całość sieci. W naszym rozwiązaniu możemy, operator sam decyduje, czy chce zablokować tylko slash trzydzieści dwa, czyli pojedynczy I P I C, czy na przykład I P I C właśnie strony W W W Ładny Portal, czy chce z, z, zablokować całą swoją podsieć lub część swojej podsieci. A jak wiadomo, w B G P mm, mało kto w tej chwili akceptuje prefiksy slash trzydzieści dwa ze względu na wielkość tablicy i na obciążenie pamięci. A więc w tym rozwiązaniu można rozgłosić prefiks slash dwadzieścia cztery dwieście pięćdziesiąt sześć adresów, które w większości zostaną zaakceptowane przez operatora i wycięty zostanie ruch. Ruch standardowo bez żadnych ustawień na route serwerze jest rozgłaszany do wszystkich. Jeżeli chcemy rozgłosić go do wybranych tylko operatorów, bo stwierdzamy, że operator N wysyła do nas ruch niepożądany i nie chcemy, żeby ten ruch do, od niego do, do nas szedł, możemy użyć parametrów community, które pozwolą wybiórczo sterować, w jaki sposób ten, ten ruch jest, ten prefiks jest rozgłaszany i jak, jacy operatorzy mają być wycinani.